Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Co sowieccy weterani i inżynierowie powiedzieli o czołgu Royal Tiger. I materiał dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, a więc cudzysłów. Poszliśmy do, do lasu, Ta, stał tam cudzysłów królewski, czyli tygrys chyba. Gdy tylko tra-, trafi w pierwszy czołg, jest on w kawałkach. Rosyjscy weterani pozostawili dość emocjonalne wspomnienia ze spotkania z tym czołgiem. W końcu była to ostatnia nadzieja na nazistów na zmianę biegu wojny, ale najpierw najważniejsze. Czołg Royal Tiger, jedna z ostatnich nadziei przywódców reżimu trzeciej Rzeszy na odwrócenie losów wojny na swoją korzyść. Jest to najcięższy niemiecki czołg, który pod względem siły ognia i ochrony stał się jednym z najsilniejszych czołgów drugiej wojny światowej. Oni też mieli chyba, coś mi się wydaje też, chyba latające spodki z Antarktydy i coś takiego, bo z kosmitami i tak dalej, chyba Hitler też coś to i owo tworzył, tak mi się wydaje. To, co się pojawiło i to trzeba też o tym powiedzieć. Nie uda, ale to bardziej po wojnie. W czasie wojny może też coś było wykorzystane, trudno mi powiedzieć. Chyba tak to było. Nie udało mu się jednak zmienić sytuacji. Pojawił się późno, gdy było mało prawdopodobne, że cokolwiek zdoła uratować Niemcy. Wypuszczono go ma- w małych ilościach, które zresztą trzeba było podzielić na dwa fronty, a sytuacja operacyjna często zmuszała jego użycie w warunkach, w których nie dało się wykorzystać, nie w pełni wykorzy- wy, wyko- wykorzystać swój potencjał w pełni. Mm, trochę dziwne napisane. Ponadto nadwyrężyło to siły niemieckiego przemysłu, który znajdował się już okres, się u kresu moż-, swoich możliwości, a nierzadko można spotkać się z opinią, że by, byłoby to dla Niemiec o wiele bardziej przydatne, zamiast drogiego, pracochłonnego i materiałochłonnego, cudzysłów Royal Tigers, aby kontynuować produkcję opanowanych już w produkcji czołgów w znacznie większych ilościach. Ale co tak naprawdę myśleli o nim sowieccy weterani i specjaliści? Chyba chodzi o ten czołg.
Numer trzy. Jaka była reakcja na, e, po pierwszym użyciu? E, najciekawsza re-, recenzja ukazała się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w październikowym numerze czasopisma cudzysłów Biuletyn Przemysłu Pancernego. Autorzy po zapoznaniu się między innymi z, z brakami i wnioskami y, doszli do wniosku, że wprowadzając do produkcji niedokończony pojazd, naziści najprawdopodobniej polegali n-, nie na rzeczywistych możliwościach bojowych, ale na moralnym i psychologicznym wpływie jego pojawienia się na polu, na pole bitwy. Bardziej na polu bitwy, chyba tak jakoś powinno wyglądać. To jest naprawdę interesujące, jakie wrażenie naprawdę zrobił na tych, którzy go spotkali. Niewątpliwe jest, czy widząc czołgającego się w twoją stronę śmiercionośnego potwora, cieszy się myślą, że tak naprawdę jest on zawodny i wkrótce się zepsuje, lub będziesz zadowolony z pogorszenia jakości zbroi, jeśli twoja broń nie przebije to. Dosłownie zaraz po pierwszym starciu bojowym z cudzysłów królewskimi ty-, tygrysami na froncie wschodnim w gazecie cudzysłów Combat Up, Up P L szóstego Korpusu Pancernego Gwardii nowy produkt zastosowano w swoim sektorze. Pojawił się wesoły artykuł re-, redakcyjny pod tytułem mówiącym, że czołgi radzieckie są nadal najlepsze na świecie. Yy, cudzysłów. Ostatnie niemieckie czołgi typu, yy, T W I P, cudzysłów Królewski Tygrys, również nie, posta-, nie postraszyły żo-, żołnierzy radzieckich. Już na pierwszym spotkaniu z nimi rosyjscy czołgiści i artylerzyści udowodnili absolutną wyższość swoich dział, y, swoich pojazdów bojowych nad, y, tą tak zwaną cudzysłów tajną bronią Niemców. Rosjanie, y, dzielnie, y, y, dzielni czołgiści Oskin, Udalow, y, i Peteksa zniszczy, zniszczyli po kilka, y, królewskich, y, tygrysów w pierwszej bitwie. Co prawda debiut bojowy w superczołgu na przyczółku sandomierskim zakończył się niepowodzeniem, ale wynik je-, jest trochę przesadzony, a artykuł zbyt optymistyczny. Jako korespondenci uczciwie zarabiali na życie, próbując podnieść morale z-, z-, załóg radzieckich czołgów. Więcej szczegółów można Tutaj przeczytać kanał telegramowy i tak dalej. Chyba tak to coś wyglądało. Tygrys Królewski to już eksponat. Nasze dni zdjęcia są ogólnodostępne, a więc kolej, ko, chyba konkretna armata, czołg i tak dalej. A y, bardzo dużo materiału pewnie szło, bardzo drogi pewnie też był w produkcji i tak dalej. Hashtag dwa. Co powiedzieli inżynierowie? Eksperci byli bardzo ostrożni w swoich wypowiedziach. Wkrótce na wszystkich forach rozesłano broszurę napisaną przez dwóch pułkowników, Bukierewa i Skra- Skrobowa. Zawiera krótki opis cudzysłów królewskiego tygrysa i zalecenia dotyczące sposobów jego zwalczania. Zaczęto, y, zaczęło się od poważnego ostrzeżenia, cudzysłów. Nie powinniśmy lekceważyć niebezpieczeństwa, jakie stwarza nowy niemiecki czołg, który ma niezwykle gruby pancerz, nawet w porównaniu do zwykłego tygrysa, podkreślili autorzy. Tygrys królewski był naprawdę zabójczy. Znokautować go można było jedynie z bardzo bliskiej odległości. Prawdziwe historie załóg radzieckich czołgów o starciach wojskowych z nim można policzyć na palcach jednej ręki. Jednym z dowodów, z powodów tak małej ilości dowodów jest to, że takie spotkania rzadko kończyły się dobrze dla y, rosyjskich czołgów. Ale ogólnie rzecz biorąc, radzieccy inżynierowie nie byli, nie byli pod szczególnym wrażeniem królewskiego tygrysa. Za, zauważywszy szereg obiecujących i oryginalnych rozwiązań, rozwiązań znaleźli je jednak szereg poważnych wad konstrukcyjnych spowodowanych zbyt przyspieszonym rozpoczęciem produkcji. Zauważyli, że wymiary i masa były zbyt duże, wyraźnie niezgodne z poziomem ochrony i mocą broni. W rezultacie niska zwrotność, słaba manewrowość i niska niezawodność przeciążonych jednostek. Ponadto podkreślono, że na skutek pogarszania jakości pancerza, na skutek braku dodatkowych stopniowych, mimo imponującej grubości, stał się on znacznie mniej trwały. Numer jeden. Co powiedzieli weterani? O jednym z takich epizodów opowiadał Paweł Kuleszow, który walczył na T trzydzieści cztery. Udało mu się użyć pocisku podkalibrowego, aby przebić bok niemieckiego czołgu w obszarze transmisji. I pomimo tego, że po, po tym zapalił się, nastąpił strzał powrotny, niszcząc T trzydzieści cztery. Paweł Pawłowicz opowiada, że sam nie pamięta, jak udało mu się wydostać z płonącego czołgu i przebić kilkadziesiąt, kilkadziesiąt metrów, zanim zbiornik eksplodował. Reszta załogi zginęła. Przykład takiej instrukcji dla zwykłego tygrysa. Zdjęcia są dom, w domenie publicznej. Nikołaj Gołowin, który znokautował cudzysłów królewskiego tygrysa, uważa swoje zwycięstwo za wypadek. Widzisz, stało się to przez przypadek. Weszliśmy do lasu, droga jest tak wąska, że nie można zawrócić. Stał tam ten cudzysłów królewski. Gdyby tylko trafił w pierwszy czołg, jest on w kawałkach. Panie, jesteśmy drudzy. Ten krzyczy, cudzysłów, no trzydzieści stopni. Od razu zabrałem się na, y, za rozkładanie wieży i już szacujesz odległość sto pięćdziesiąt metrów. Rozważ to niemal y, całkowicie. Ze strachu dałem mu jeden pocisk, drugi, trzeci. Chłopaki później mówili, że trafił nawet z armaty, y, wspomina weteran. Oczywiście, cudzysłów, królewski tygrys nie był całkowicie niewrażliwy na radzieckie czołgi i działa samobieżne, które pojawiły się pod koniec wojny, jednak penetracja go od przodu była prawie niemożliwa. Pociski przeciwpancerne z armat sto dwadzieścia dwa milimetry D dwadzieścia pięć T czołg I S dwa i sto milimetrów D sto dziesięć S. Działa samobieżne S U sto mogły trafić z niego tylko z odległości pięćset metrów i tylko wtedy, gdy pocisk trafił z krawędzi lub złącza z płyt pancernych. Cytaty zaczerpnięte z książki Artema Drabkina, cudzysłów, walczyłem na czołgu, a działa osiemdziesiąt pięć milimetrów D pięć S pięćdziesiąt trzy czołg T trzydzieści cztery myślnik osiemdziesiąt pięć. Mógłby penetrować tylko słabsze strony. Wykorzystali to nasi czołgiści, czyli Rosjanie, mając przewagę w zwrotności. Świadczy o tym Ashot Apetowicz Amatuni, który walczył na T trzydzieści cztery myślnik osiemdziesiąt pięć. Cudzysłów, nasza kochana, cudzysłów, trzydziestka, trzydziestka czwórka nie miała sobie równych. Jej kręcą, kręco, kierowca kręcił ją tak jak chciał. Niemcy poszli inną drogą. Zwiększyli pancerz czołgu, cudzysłów, królewski tygrys Wydawał im się nieprzenikniony, ale okazało się, że bardzo łatwo z nim, yy, z nim walczyć. Najpierw strzelaliśmy w czoło, oczywiście nie dało się go przebić. Potem przyzwyczailiśmy się do obchodzenia go i uderzenia w jego bokach. Nasz pocisk przebił oba boki na wylot. Zatem te cudzysłów tygrysy były bardzo niezgrabnymi pojazdami. Zaszczycony czołgista podzielił się swoimi taj- tajnikami taktyki. A co z naszymi słynnymi cudzysłów dziurawcami, ciężkimi działami samobieżnymi z S U sto pięćdziesiąt dwa i S U y, też i S U sto pięćdziesiąt dwa uzbrojonymi w najpotężniejszą haubicę M L dwadzieścia? Istnieje ciekawe świadectwo artylerzysty Aleksandra Nikołajewicza Reszt, Resztnikaja na temat bitew w Prusach Wschodnich. Cudzysłów. Niemcy stawiali y, tam y, dziki opór. Następnie przenieśli swoje najnowsze czołgi, cudzysłów królewskie tygrysy, spod Berlina, a nasza dywizja otrzymała działa samobieżne kaliber sto pięćdziesiąt dwa milimetry. A kiedy Niemcy przesuwali swoje czołgi, nasze działa samobieżne przesuwały swo- swoje działa samobieżne i otworzyły ogień. I to jest takie dobre, kiedy te cudzysłów tygrysy zostały trafione pociskiem w wieżę, wieża po prostu została zniszczona. I tak to wygląda. Królewskie tygrysy, zdjęcia są w domenie publicznej. I tak chyba wyglądały. W rzędzie ustawione. Całkiem możliwe, energia kinetyczna pięćdziesięciokilogramowego pocisku mogłaby do tego wystarczyć. Nie zachowały się jednak żadne dokumenty potwierdzające spotkania cudzysłów ukrytych łowców z cudzysłów królewskimi tygrysami, ani raporty o wynikach ich starć. A często oglądana fotografia, na której radzieccy oficerowie stoją na zbroi bez, bezgłowego tygrysa, nie jest efektem udanego strzału z działa samobieżnego. Czołg został po prostu wysadzony w powietrze przez załogę podczas odwrotu i niemożliwość je, jego ewakuacji. Podsumowywując, chciałbym dodać jeszcze jedno zalecenie, które zostało wydane przez inżynierów kubańskiego poligonu testowego po przetestowaniu cudzysłów Royal Tiger przez ostrzał cudzysłów.
Za najskuteczniejszą metodę ostrzału przedniej części czołgu Tygrys B należy uznać równoczesny ostrzał z baterii czy czterech dział systemów artyleryjskich kalibru sto, sto dwadzieścia dwa i sto pięćdziesiąt dwa milimetry z odległości od pięciuset do tysiąca metrów. Generalnie panuje opinia, że choć jest nieza-, niezdarny i niezdarny, to lepiej nie dać się złapać od, od przodu, jeśli ma pod ręką y, mocno, mocniej baterii, baterii. Lepiej zostawić manewr i spróbować wejść z bloku lub y, rufy. Wtedy pojawiają się szanse na wygraną. Dwie wojny Władimira i tak dalej. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.